Motodziennik wspiera portal ogłoszeniowy samochody.pl, na którym znajdziesz oferty sprzedaży aut z całej Polski. Dzień dobry Państwu, Jacek Balkan. Zapraszam na kolejny tydzień z Motodziennikiem. Mam nadzieję, że będzie dość ciekawie, dlatego że choćby jutro test samochodu, który nie będzie ani samochodem chińskim, ani samochodem elektrycznym. W dodatku będzie to wymierający gatunek, będzie to hot hatch Volkswagen Polo GTI. W tym tygodniu również w ramach Motodziennik używany sprawdzenie samochodu używanego, gospodarska wizyta w Radomiu, gdzie obejrzymy samochód świeżo sprowadzony ze Szwajcarii. Myślę, że to też będzie bardzo ciekawe i może przy okazji trochę pouczające. A dzisiaj oczywiście nowości i aktualności. W ubiegłym tygodniu zacząłem od rynku niemieckiego i od samochodów elektrycznych, które w magiczny sposób staniały i to znacznie jak tylko skończyły się dopłaty. A dzisiaj chciałbym zacząć również u naszych zachodnich sąsiadów, ale tym razem od samochodów z silnikiem diesla. W grudniu sprzedaż aut z tym rodzajem napędu wzrosła o prawie 27%. Spora w tym zasługa Volkswagena, który w grudniu sprzedał ponad dwa razy więcej diesli niż aut elektrycznych. A z tymi ostatnimi w grudniu było w Niemczech słabo i to zarówno w Volkswagenie, jak i w Tesli. A jak będzie w styczniu i ogólnie w tym roku? Czekamy z niecierpliwością, ale z jeszcze większą na zmodernizowaną Toyotę Yaris. Unikam opowiadania o innych zderzakach, lampach, kratkach, ale w przypadku modelu GR zakres zmian jest naprawdę spory i nie jest on ograniczony wyłącznie do wyglądu, wręcz przeciwnie. Moc silnika została zwiększona do 280 koni, moment obrotowy z 360 do 390 Nm, ale też nieco przekonstruowano sam silnik, by był on bardziej trwały. Wzmocnione są zarówno pierścienie tłokowe, jak i zawory wydechowe. Jest też bardziej wydajna chłodnica, a intercooler jest chłodzony cieczą. Jednak największą zmianą jest możliwość wyboru skrzyni biegów. Do tej pory była wyłącznie manualna szóstka, ale nowy model to również skrzynia automatyczna, ośmiobiegowa. Podobno bije ona w warunkach torowych tę manualną na głowę. Czekamy zatem z niecierpliwością również na Lancię Y. Ja już ją Państwu pokazywałem, ale dzisiaj mam więcej zdjęć i trzeba oddać, że to jak auto zostało narysowane, robi fantastyczne wrażenie. Pokrewieństwa z Peugeotem 208 czy Oplem Corsa, a to ta sama platforma, te same rodzaje napędu praktycznie nie widać. Jest niebanalny tył i przód mający w założeniu przypominać trochę model Stratos. Czy przypomina? Może trochę, ale z tyłu faktycznie bardziej. Ciekawostka z Hertza teraz, to jedna z największych na świecie wypożyczalni, sieciówka. W roku 2021 firma ogłosiła daleko posuniętą elektryfikację. Ruszyła na zakupy, a raczej je zapowiedziała. 175 tysięcy elektrycznych aut z koncernu General Motors, 65 tysięcy Polestarów, 100 tysięcy Tesli.
Ale dość szybko okazało się, że klienci nie chcą elektryków. Nawet jeżeli są wyraźnie tańsze, to nie mają ochoty, czy to na służbowym wyjeździe, czy na wakacjach, szarpać się z szukaniem ładowarki i martwić zasięgiem. Efekt jest taki, że Hertz wyprzedaje sporą część elektrycznej floty. 20 tysięcy Tesli, trójki, trafia właśnie na rynek. Auta te zostaną zastąpione pojazdami spalinowymi, bo na listę problemów trafiły jeszcze wysokie koszty napraw, również powypadkowych, bo turyści może niezbyt chętnie Tesle pożyczali, za to kierowcy Ubera owszem. Gwoździem do trumny były też regularne obniżki cen Tesli w ubiegłym roku, które bardzo negatywnie wpłynęły na wartość rezydualną. Przy okazji Tesli model Cybertruck pojawia się powoli nie tylko w garażach recenzentów czy influencerów, ale także użytkowników, właścicieli. I to już w Tesli tradycja, skarżą się oni na wyjątkowo słabe pasowanie elementów zewnętrznych. A skoro jesteśmy przy informacjach, które nie wywołują najmniejszego zdziwienia, Volkswagen T-Roc w wersji Cabrio przejdzie do historii. Ten SUV, nieco większy od T-Crossa i nieco mniejszy od Tiguana, trafił do sprzedaży w 2017 roku, a w roku 2020 pokazano światu właśnie kabrioleta. SUV Cabrio? Przecież to zawsze musi się dobrze skończyć. Był Nissan Murano Cabrio, przez 3 lata sprzedano 3 sztuki, był Range Rover Evoque Cabrio, przez 2 lata sprzedano 7 sztuk, a że to gigantyczny potencjał wzrostowy, to Volkswagen też miał wielkie nadzieje. No bo skoro ludzie od zawsze kupowali Golfa i Golfa Cabrio, no to teraz zamiast Golfa kupują T-Roca, no to kupią T-Roca Cabrio, prawda? Prawda? No niezbyt. Choć ten nieszczególnie proporcjonalny pojazd i tak zaskakująco dobrze się sprzedaje. W ubiegłym roku było to 11 tysięcy egzemplarzy, a zwykły T-Roc prawie 200 tysięcy. Ale najwyraźniej te proporcje nie są wystarczające, bo wraz z premierą nowego T-Roca, może w tym, może w przyszłym roku, wygaszona zostanie produkcja odmiany Cabrio. Już jej nie będzie. I to jest definicja zwrotu ambiwalentne uczucia. Szkoda, bo to jednak Cabrio, nie szkoda, bo to niezbyt proporcjonalne i niezbyt ładne. I aż sprawdziłem, ile aut z otwartym dachem ma w tym momencie w ofercie Volkswagen. Tylko jedno, T-Roca właśnie. I coś czuję, że kolejny Golf takiej odmiany nie dostanie. A jak jest w pozostałych dużych europejskich firmach? Renault 0 kabrioletów, Peugeot 0 kabrioletów, Citroën 0 kabrioletów, 0, 0, 0, Fiat ma 500C, chwała, ale wszystkie popularne marki, nawet te, które modę na CC rozkręciły, jak wspomniany Peugeot czy Citroën, nic. Po cabrio wyłącznie do segmentu premium zatem BMW, Audi, Mercedes i Mini. Albo po Roadstera do Mazdy. I chyba to wszystko. I nie jest wykluczone, że tę ewidentną niszę zaraz ktoś odnajdzie. Kto? Chińczycy. A skoro wywołaliśmy wilka z lasu, do Europy przypłynie niedługo statek z Chin, w czym nie byłoby nic dziwnego, ale to samochodowiec, statek mogący pomieścić w ładowniach 7000 aut. Jest to dziewiczy rejs, bo to dopiero co zwodowane zostało, jeszcze trochę drogi przed nim, na razie jest w okolicach Singapuru, Ale co ciekawe, ten pływający pod liberyjską banderą statek nie jest napędzany mazutem. By wybić argumenty o zanieczyszczeniach generowanych w trakcie podróży drogą morską, BYD Explorer 1 zasilany jest gazem ziemnym. Koncern BYD ma ogromne nadzieje związane z europejskim rynkiem i szykuje się na ewentualne niekorzystne zmiany przepisów, na przykład na wojnę celną z Unią Europejską. Jak? Jedna fabryka powstanie lub już powstaje na Węgrzech, 200 tysięcy aut rocznie będzie mogła składać, a druga jest planowana. A kończąc wątek chińskich aut, jak Państwo wiedzą, mieliśmy już okazję przetestować zarówno model MG ZS, czyli tego mniejszego, taniego SUV-a, który jest taki se, ale to relatywnie stara konstrukcja, premiera 2017. Jeździliśmy też MG4, premiera półtora roku temu i dzieli te samochody przepaść. W sensie MG4 jest dużo lepiej zrobione, zaprojektowane, przemyślane, z lepszych materiałów, choć również z drobnymi wpadkami. Co warte podkreślenia, jeden i drugi bardzo przyjemnie jeździ. I z tym większym niepokojem europejskie czy koreańskie albo japońskie koncerny powinny zerkać w stronę modelu MG3, którego premiera już niedługo i będzie to trzecia generacja tego modelu. Pierwsza to po prostu Rover 25 na wyspach produkowany do 2005 roku, a od 2008 do 2011 w Chinach. Druga generacja, w sumie nadal można ją w Wielkiej Brytanii kupić, to już coś zaprojektowanego od zera, w Wielkiej Brytanii w dodatku, ale produkcja w Chinach. Premiera 2011 rok i zanim przejdziemy do następcy, to jeszcze dwa słowa właśnie o tym odchodzącym po 13 latach do przeszłości. To nie jest ładne auto, jest to segment B, okolice 4 metrów, ale jest to tanie auto. W Wielkiej Brytanii mamy dostępny tylko silnik benzynowy 1.5, ten sam co w ZS-ie 105-106 koni, ale to w miarę lekkie jest, 1200 kg waży i czas potrzebny na osiągnięcie setki to 10,5 sekundy. Cena 14 300 funtów, 72 tysiące złotych. Ale ZS, który u nas kosztuje 80 tysięcy, kosztuje na wyspach 92 tysiące i myślę, że podobnej zależności cenowej możemy się spodziewać również u nas, o ile nowe MG3 trafi do oferty, a powinno, bo wygląda całkiem zgrabnie, z przodu jak MG, z tyłu jak Hyundai. Do napędu posłuży jeden tylko układ napędowy, hybryda z silnikiem 1.5, ale też motorem elektrycznym i pakietem akumulatorów litowo-jonowych. W cenę 60 tysięcy, choć przed chwilą ją przewidywałem, tak naprawdę nie wierzę. Skoro to hybryda, to pewnie z 70 tysięcy będzie kosztowała, ale najtańsza hybrydowa Yaris kosztuje stówę. A skoro Toyotę przywołaliśmy, to teraz ciekawostka z Mazdy, która ogłosiła, że w ramach redukcji kosztów będzie korzystać w 90% z elektronicznych modułów i oprogramowania opracowanego przez albo wspólnie z Toyotą. Korzyści to oczywiście ogromne oszczędności, ale coś mi się wydaje, że Toyota powoli zaczyna zjadać swojego w miarę nowego partnera, bo współpraca obu firm tak na dobre rozpoczęła się wraz z nową Mazdą dwójką, która jest po prostu Toyotą Yaris. Przy okazji, jeśli podoba się Państwu Model 6, to chyba jest to ostatni moment, by sprawić sobie takie auto. Nowe prosto z salonu, choć często z rocznika 2022. W zeszłym roku pojawiła się informacja o tym, że auto przestanie być dostępne, bo ma niedostosowane do wymogów radio, to nie żart, i oficjalna narracja była taka, że importer robi zapasy.
I te kilkadziesiąt sztuk to zapewne ciągle te zapasy. I byśmy to chętnie potwierdzili w Maździe, ale ciągle mają focha za ocynk, więc nie potwierdzimy. I na koniec informacja absolutnie budująca i pozytywna. Dieselgate, pamiętają Państwo? Ujawniony w 2015 roku szwindel polegający na tym, że oprogramowanie sprawdzało, czy przypadkiem auto nie jest testowane pod kątem emisji, a jeśli było, to emisja na przykład tlenków azotu mogła być nawet 40 razy wyższa niż być powinna. Czym się to skończyło? W Stanach Volkswagen dostał faktycznie zdrowo po tyłku. Unia Europejska wyraziła zaniepokojenie, nawet jakieś dochodzenie zostało wszczęte i nowe sposoby testowania zostały opracowane, dzięki którym dopuszczane były auta emitujące 2 razy więcej tlenków azotu niż powinny. Temat ten kilka lat temu był opisywany hasłami fikcja i wielkie zwycięstwo przemysłu motoryzacyjnego. A czemu wywlekam te stare sprawy? Bo one się ciągle w niemieckich sądach ciągną. Volkswagen zrobił przecież akcję przywoławczą, wgrał nowe oprogramowanie, już takie czyste, czyściutkie, ale okazało się, że nie działa ono w niskich temperaturach. Jedna z niemieckich organizacji ekologicznych pozwała Volkswagena, wygrała, bo sąd uznał, że to oprogramowanie również jest nielegalne.
I ktoś spyta, co z tego wynika, co z tego wyniknie. Niewiele, dlatego że prawdopodobnie skończy się na tym, że firma opracuje nowe oprogramowanie, które przy okazji przeglądów, już nie akcji serwisowej, akcji przywoławczej, zostanie wgrane do tych nastoletnich Volkswagenów, Audi, które pojawią się w autoryzowanym serwisie, na przykład na wymianę oleju. Czyli raczej dużo z tego nie będzie. I ta zabawa w kotka i myszkę może trwać w nieskończoność. To wszystko na dziś. Pięknie Państwu dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek już jutro.